Kobieta kupuje nowe piersi za pożyczkę studencką. Ta Brytyjka stwierdziła, że kariera modelki jest zdecydowanie lepsza od kariery naukowej. Użyła więc pożyczki studenckiej do innego celu. Zafundowała sobie operację plastyczną. Katerina Christodoulou, lat 21, nie lubiła swoich kształtów. Była aktywna fizycznie, lecz to nie pomagało. Operacja była według niej jedynym wyjściem. Wydała około 50 tysięcy złotych na liposukcję. Jej chłopak z kolei zapłacił za nowe piersi. Katerina mówi, że idealnie zainwestowała pieniądze, bo czuje się teraz 100 razy bardziej pewna siebie. Potrzebuje jeszcze tylko jednej operacji nosa i będzie w 100% szczęśliwa. Wydaje wam się, że rozsądnie wydała pożyczkę? Zostawcie swoje odpowiedzi w komentarzach.